Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, co to jest moduł liczby zespolonej oraz argument liczby zespolonej. Zacznijmy od tego pierwszego, czyli moduł liczby zespolonej. Popatrzmy na liczbę zespoloną w postaci algebraicznej x plus y. Już wiecie, że geometryczna interpretacja tej liczby zespolonej, gdzie tutaj mamy część rzeczywistą, a tu mamy część urojoną, tu mamy naszą liczbę zespoloną z. I teraz, co to jest ten moduł? Moduł liczby zespolonej to jest uogólnienie wartości bezwzględnej, którą znacie. Zobaczcie, definicja tego modułu to jest pierwiastek, część rzeczywista do kwadratu plus część urojona naszej liczby do kwadratu. Geometryczna interpretacja jest to odległość naszej liczby zespolonej od początku układów współrzędnych. To zobaczmy to na przykładach. Weźmy taką liczbę zespoloną jeden plus trzy i. To jest część rzeczywista liczby zespolonej, czyli nasz x. To jest część urojona liczby zespolonej, czyli nasz y. Wobec tego moduł z liczby zespolonej to będzie część rzeczywista do kwadratu plus część urojona do kwadratu, u nas pierwiastek z dziesięciu. Zróbmy jeszcze jeden przykład. jedna druga minus pierwiastek z trzech przez dwa i. Co to będzie moduł z tej liczby zespolonej? To będzie pierwiastek, część rzeczywista podniesiona do kwadratu plus część urojona, zobaczcie, to jest minus pierwiastek z trzech przez dwa u nas, podniesiona do kwadratu. To mamy jedna czwarta plus trzy czwarte, czyli cztery czwarte, pierwiastek z jeden, czyli jeden. Umiemy już liczyć moduł z liczby zespolonej oraz wiemy, jaka jest jego interpretacja geometryczna. Zobaczcie jeszcze, co to będzie, gdy mamy moduł z jeden minus z dwa. To będzie ten odcinek, czyli odległość między naszymi liczbami zespolonymi to będzie moduł z jeden minus z dwa. Czas poznać argument liczby zespolonej. Weźmy sobie liczbę zespoloną z równa się x plus y różną od zera. X i y to oczywiście jakieś liczby rzeczywiste. I teraz tak. Mamy tutaj część rzeczywista, część urojona, tu jest nasze z.
Argumentem liczby zespolonej różnej od zera nazywamy taką liczbę phi, że cosinus phi to jest x przez moduł z i sinus phi to jest y przez moduł z. Czyli argument naszej liczby zespolonej z to jest takie phi, które spełnia taki układ równań. Przyjmujemy, że argumentem liczby zespolonej zero jest każda liczba rzeczywista phi. A jest coś takiego jak argument główny. Argument główny naszej liczby zespolonej z będziemy oznaczać arg z i to będzie takie phi, że spełnia ten układ równań oraz jest z przedziału od zera do dwa pi. Jak narysujemy sobie tutaj moduł z, to argument główny to właśnie będzie ten kąt z przedziału od zera do dwa pi. Zobaczcie, argumentem liczby zespolonej z będzie tak jakby każdy kąt, który spełnia ten układ równań, czyli nie tylko ten zaznaczony przeze mnie, ale na przykład taki też. Czyli jeszcze raz, co to jest argument liczby zespolonej? To jest taki phi, że spełniony jest ten układ równań, że kosinus tego phi to jest x przez moduł z, x, czyli część rzeczywista liczby zespolonej przez jej moduł, a sinus to jest część urojona przez moduł tej liczby zespolonej. Ok, to może zrobimy jakiś taki przykład. Eee, weźmy z równa się jeden plus i. Żeby policzyć argument główny, będziemy chcieli zastanowić się nad rozwiązaniem takiego układu równań. Po pierwsze, moduł z tego zeta to jest pierwiastek jeden do kwadratu plus jeden do kwadratu, czyli pierwiastek z dwóch. My chcemy, żeby spełniony był układ równań taki. Cosinus phi jest równy część rzeczywista, czyli x, przez pierwiastek z dwóch i sinus phi to też jest część urojona, czyli też jeden przez pierwiastek z dwóch. Dodatkowo chcemy policzyć argument główny, czyli chcemy założyć sobie, że ten kąt jest z przedziału od zera do dwa pi. No to jak widzicie, jest to kąt z pierwszej ćwiartki sinus i cosinus jest dodatni. No i wiemy, że sinus i cosinus pi czwartych daje pierwiastek z dwóch przez dwa, czyli ten argument główny naszej liczby zespolonej to jest pi czwartych. No i rzeczywiście, jakbyśmy zaznaczyli taką liczbę zespoloną jeden plus i, tutaj, tutaj jest pierwiastek z dwóch, to jest moduł, to tutaj ten kąt to będzie pi czwartych, czyli argument główny tej liczby zespolonej jest równy pi czwartych. Zobaczmy kolejne przykłady. Rozwiążmy to zadanie. Znajdźmy argumenty główne podanych liczb zespolonych. I oto pierwszy przykład. Nasza część rzeczywista to jest trzy, czyli to jest nasz x, a minus trzy to jest y, czyli część urojona. Policzmy sobie moduł, który na pewno nam się przyda, czyli to jest część rzeczywista do kwadratu plus część urojona do kwadratu, czyli pierwiastek z osiemnastu to jest trzy pierwiastki z dwóch. Chcemy rozwiązać teraz takie, taki układ równań, że cosinus phi to jest część rzeczywista przez moduł, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa, jak usuniemy niewymierność, a sinus phi to jest część urojona, czyli minus trzy przez trzy pierwiastki z dwóch, czyli minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Ponieważ szukamy argumentu głównego, to wiemy, że nasze phi musi być w przedziału od zera do dwa pi. I przypominamy sobie, jak to było z trygonometrii. Wyznaczmy sobie najpierw ten kąt podstawowy, czyli taki kąt, którego cosinus był równy pierwiastek z dwóch przez dwa, a sinus pierwiastek z dwóch przez dwa, bez tego minusa. To było pi czwartych. Teraz zastanawiamy się, w której ćwiartce będzie nasz kąt. No to mamy tak. Sinus jest ujemny, a cosinus dodatni. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i w kotangens, a w czwartej cosinus. Czyli cosinus jest dodatni w czwartej ćwiartce, tam sinus jest ujemny, czyli będzie to kąt z czwartej ćwiartki. Czyli nasze phi to będzie dwa pi minus pi czwartych. Czyli jeden i trzy czwarte pi, czyli siedem czwartych pi. Zobaczmy, jakby to wyglądało w układzie współrzędnych. Narysujmy sobie układ współrzędnych. Tutaj część rzeczywista, część urojona. Nasza liczba trzy minus trzy i to jest trzy na rzeczywistych i minus trzy na część urojona. Tu jest nasza liczba zespolona z. To jest moduł z, a phi jest tutaj. Czy to jest e, siedem czwartych? No, zobaczmy. Tak, bo to jest jakbyśmy od dwa pi odjęli pi czwartych.
To teraz taka liczba zespolona. Czyli co robimy? Liczymy moduł z, czyli pierwiastek, część rzeczywista to minus jedna druga do kwadratu plus minus pierwiastek z trzech przez dwa do kwadratu, czyli jedna czwarta plus trzy czwarte jeden, pierwiastek z jeden, jeden. Moduł z to jest jeden. Szukamy takiego kąta, żeby cosinus phi to była część rzeczywista przez nasz moduł, czyli minus jedna druga, a sinus phi to było część urojona przez moduł z, czyli przez jeden. Dodatkowo pamiętam o założeniu, że jest to argument główny, czyli muszę znaleźć takie phi z przedziału od zera do dwa pi. Ok, phi zero, czyli jaki kąt miał cosinus jedną drugą, a sinus pierwiastek z trzech przez dwa. Sinus pierwiastek z trzech przez dwa to było przy sześćdziesięciu stopniach, czyli pi trzecich. No bo sinus pi trzecich to jest pierwiastek z trzech przez dwa, a cosinus pi trzecich jedna druga. Ale my mamy wziąć z której ćwiartki? Szukam takiej ćwiartki, żeby zarówno sinus, jak i cosinus były ujemne. Ujemne sinusy i kosinusy mamy w trzeciej ćwiartce, tak? Bo tam dodatni jest tangens i kotangens tylko. Czyli będzie to trzecia ćwiartka, czyli nasz argument główny. Trzecia ćwiartka to było pi plus pi trzecich, czyli cztery trzecie pi. I to jest moja propozycja, że to będzie argument główny tej liczby zespolonej. Możecie też popatrzeć w układzie współrzędnych. Ta liczba leży w ćwiartce trzeciej. Minus jedna druga i minus pierwiastek z trzech przez dwa. Tu jest nasze phi. Pi plus pi trzecich. I to jest argument główny naszej liczby zespolonej z.